Siema wam widzowie! Dzisiaj otwieramy chyba największą paczkę, jaką otwieraliśmy. Porównajcie moją rękę, a ta paczka. Okej. Może ja to dam na ziemię i będziemy to w ziemi. Ja to... Poczekajcie chwilę. O, już pierwsza rzecz. Ja też nie będę patrzał. Jest to Lego. A czy tu nie ma listu? Przepraszam, tu jest jeszcze list. Dobra, ale to mamy już otworzone. Okej, moja siostra przyszła i bo ja nie nagrywam z nią. Tu mamy list. Hej, to moja pierwsza paczka. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Dziękuję. Okej. Dobra, jak wyciągnęliśmy, są tu Lego, ale najlepsze, co można wyróżnić, jest to to. Nie, to jest chyba chińskie. Dobra, wyciągamy kolejną rzecz. Posłuchajcie, my tu będziemy wszystko dawali. Później Tymbark. Kolejnie taki sam Tymbark. Kolejnie taka brama. To jest chyba cztery plus, no na pewno. Nie wiem kiedy to było. Nie, dawno. Okej, ale super brama. Kolejnie tiktaki. Chyba każdy wie, co to tiktaki. Chyba. Kolejne mamy takie Lego. Hmm. To jest chyba mini zestaw. Dobra, ja sobie to zbuduję po odcinku i wam gdzieś to, nie wiem, gdzieś to dam. Okej. Kolejna rzecz. Czy to jest jedzenie, czy co? Poczekajcie, ja to sprawdzę, bo jak ja to wysypię, możliwe, że cały stół mi to weź. Poczekajcie chwilę! Okej, jest to bardzo duża ilość kart o piłkarzach. Dzięki. Już dam, żeby się nie wysypał. Kolejna rzecz.
To chyba dla mojej siostry, bo tam jest coś różowego. Okej, to chyba jest mojej siostry. Kolejne co? Karty. Poczekajcie, ja to wyciągnę i się widzimy. Są to po prostu karty Brawl Stars. Dzięki znów za kartę. Płytki, chyba każdy, chyba nawet tego nie wyciągam, bo mam płyty. Na razie nie potrzebuję płyt. Kolejna bardzo duża ilość klocków. Okej, kolejna rzecz. To jakaś figurka. Aha. To jest figurka Mortiego. Chińska. No jak? No nie naj... Nie, no nawet, nawet. Kolejna jakieś Lego. Aha. Bardzo mało opon. Okej. Okej. Kolejna rzecz, jakieś karty. Aha, takie ładne nawet. Patrzcie. Ja później wam te wszystkie karty będę pokazywał, bo na tym odcinku po prostu nie starczy nam czasu. Najładniejsze. Okej, dużo kart. Kolejna rzecz. Kartki. O, jeszcze coś takiego. Ja to otworzę i widzimy, bo ja to jedną ręką muszę nagrywać. Naprawdę jedną. Chłopki. Tu kol, albo ja, nie wiem, niepodpisane. Dwie płomienne żmije i Mikołaj. Wszystkim przyniesie coś. Okej, jaka... Dobra, ja to ręką otwieram. To jest klej. Ja to otworzę i się widzimy, bo naprawdę ciężko się otwiera. Okej, karty Minecraft. Może to komuś oddam z moich kolegów w klasie. O, tu karty Nexonite. One są bardzo, bardzo stare chyba. Okej, kolejna rzecz. To mało, to otworzę rękami. Będę... Naprawdę to jest jeden chłopek. Coś więcej. Nie, wszystko. Taki.
Ma dwie minki? Tak, ma. Kolejna rzecz. Spróbuję to otworzyć, ale bardzo ciężko. Kurde, dobra. Są tu karty z Fortnite'a i Jurassic World. Naprawdę nie oglądałem nigdy, chyba nigdy. Nie pamiętam jak już to bardzo dawno temu. Okej. Teraz karty Ninjago. Ja to miałam, ale ja to musiałam. Okej. Zane. Nie wiem. To jest Nia Kai Zane. Dzięki za te karty. Kolejna, kolej, kolejna rzecz to książka. To są płomienie żmii. Je, a to jedna gazetka. Kolejna rzecz jaka tu jest to królik wielkanocny. Jeszcze nie ma Wielkanocy. Ostatnia rzecz jest chyba najlepsza. Jest to prawdziwe Lego, nieodpakowane Lego. Steve Szkielet. Bardzo fajne. Dzięki. Odezwij się. Napisz w ogóle, kto wysyłał paczkę, bo tu nigdzie nie pisze. Ale bardzo ładne. To jest w ogóle w Netherze! Myślałam, że to no... <coughs> W zwykłym świecie. Jak co, to wam powiem numer tego zestawu. Jest to trzy zero trzy trzy jeden. Niedługo się pojawi kolejna paczka. Czy coś jeszcze zostało? Nie. To może podsumujmy to wszystko. To podsumujmy to wszystko. Bardzo dużo rzeczy, Lego, karty, jedzenie i bardzo, bardzo dużo Lego. Dobrze, ocena będzie dziesięć na dziesięć. Tu nie wpisuję, ale dobra, nawet wam to wpiszę, żeby nie było. dziesięć. dziesięć na dziesięć. No, to my chyba będziemy kończyć ten odcinek. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję tam na dole. No, widzimy się na, w następnym filmie. Pa!